Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj piwo z Australii. Wiem, że już się cieszycie, bo przecież nigdy takiego piwa w życiu nie wypijemy. Ale ja wypiję. Nie, myślę, że myślę, że te <laughs> recenzje mają chociażby tę wartość poznawczą, że yy, opowiem wam o browarach, a tutaj naprawdę mamy przekrój, przekrój przez, yy, przez można nawet powiedzieć, historię yy, kraftu australijskiego. Poza tym nigdzie nie jest powiedziane, że, yy, że nie polecicie nigdy do Australii. Yy, co my tu mamy? Piwo z browaru Matilda Bay Alpha Pale Ale. Tak wygląda. Całkiem ciekawa kontra. Drink Wise jest tutaj ile unitów ma piwo, czyli taką zawartość alkoholu dla e, Brytyjczyków, bo oni tak to prze, prze, przeliczają. Kids and alcohol don't mix, czyli dzieci i alkohol się nie mieszają. Nie wiem, czy to ma oznaczać, że dzieci mają nie pić, czy nie pić w obecności dzieci, bo teraz już się też taki e, trend jakby e, wykształca, że jeżeli ktoś pije w obecności dzieci, przychodzi pomoc, opieka społeczna i mu zabiera dzieci. <laughs> Dobra. American Northwest Style Ale. Northwest, czyli północny zachód, czyli regiony, które odpowiadają za produkcję chmielu, czyli Waszyngton i Oregon. W tych dwóch stanach właśnie funkcjonują plantacje chmielu. Ale najpierw może Może najpierw trochę o browarze. Otóż Matilda Bay jest to no, browar, yy, można powiedzieć, o dwóch obliczach, bo był to pierwszy browar yy, założony w Australii po wojnie i pierwszy kraftowy browar. Yy, założony był w osiemdziesiątym czwartym. Yy, w, oni w ogóle są w, na przedmieściach Melbourne, w takiej miejscowości, no chyba, chyba właśnie Matilda Bay, jak się nie mylę. Um, są w Melbourne. Melbourne, drugie największe miasto Australii, wbrew pozorom nie jest też stolicą, tak jak i Sydney nie jest stolicą. Stolicą jest Canberra, z tego co kojarzę. E, to jest stolica stanu Victoria, e, Melbourne. No i e, założyli to najpierw jako brewpub, typowy brewpub, e, browar przy hotelu właściwie. Następnie e, tenże browar Rozbudowali. Chyba po czterech latach um, zbudowali już browar taki przemysłowy, czy, czy, czy jak to powiedzieć, powiedzieć nie, nie, nie restauracyjny, w byłej fabryce Forda. No i yy, to było w osiemdziesiątym gdzieś ósmym, a później za-, zostali wykupieni przez taką lokalną, yy, lokalną grupę browarniczą, która z kolei w dwutysięcznym roku została wykupiona przez SABMillera. A więc to piwo jest de facto ze stajni SABMillera. Czyli mówię, z jednej strony historia craftu, z drugiej strony koncernowy craft, jakby na to nie patrzeć. Rzecz jakby może nie tak z premedytacją, bo bardziej jako te akwizycje lokalne, czyli kupowanie kolejnych grup piwowarskich, więc jakby nikt się nie zasadzał na ten browar, tak jak Anheuser-Busch kupował teraz to Elysium. No ale koniec końców trafili do SABMillera. Co ciekawe, pierwotni założyciele tego browaru prowadzą obecnie, czy założyli browar Little Creatures, o którym było już na blogu. Było ich Pale Ale. To jest piwo, które dostałem od widza z, Aust-, z Australii, tak? No i co tutaj mamy napisane? Wczesne i późne dodatki chmielu do kotła dają taki kompleksowy aromat cytrusowy i owocowy, um, dobrze zbalansowany przez e, jakby e, tą taką e, słodową stronę, mm, a na końcu goryczka, a na końcu taka chmielowa goryczka. Dobrze się komponuje z pieczonym mięsem. A True Hop Lovers Brew, czyli piwo prawdziwych miłośników chmielu. Small batch. Mała warka. Patrzyłem na ich ofertę, no nie jest szczególnie elektryzująca, nie jest szczególnie elektryzująca. Jest jakieś miodowe piwo, jest Weizen, jest cydr. Rewolucji tam nie widzę. Ale opakowanie bardzo fajne. Taka tutaj trochę podniszczona czcionka, podniszczony papier. Kapsel też w tym stylu, a, zrobiony a la mm, szablon, sprayem namalowany. Fajnie to wygląda. Spróbujmy zatem. Butelka, butelka z napisem Matilda Bay zero trzy, czy ile tutaj jest tego piwa? trzysta czterdzieści pięć mililitrów. Coraz to inne te. W Europie najpopularniejsze jest trzysta trzydzieści mililitrów, w Ameryce trzysta pięćdziesiąt pięć.
A Belgowie, Francuzi, Duńczycy, którzy używają tych korkowanych, to trzysta siedemdziesiąt pięć. Barwa taka bursztynowa. Tutaj w przewężeniu, tutaj to przewężenie pokazuje barwę taką S R M. Bursztynowa z ładną, dość obfitą pianą, drobnopęcherzykową. Wyraźnie czuć cytrusy i czuć też lekki miodek. Więc całość przypomina to, co często się pojawia, czyli iced tea. Iced tea cytrynowe z takim miodem trochę. Dość wysoko nasycone. Czekam na tę goryczkę. Jest drugi łyk. Coś zaczyna się tam z szuwarów wynurzać. Mm, no, no, powiedzmy, powiedzmy, że dobija do średniej, ale tak z trudem, z wielkim, nadludzkim wysiłkiem. Piwo raczej wytrawne, nie karmelowe. Złośliwi powiedzieliby, że wręcz puste, ale nie, nie, jest po prostu wytrawne. Jest tutaj akcent postawiony na orzeźwienie, co na pewno w klimacie australijskim jest nie do przecenienia. Nie ma się tutaj nad czym rozwodzić za bardzo. Tak jak mówię, część słodowa jest wytrawna, nie, jakby nie absorbuje. Lekkie cytrusy, lekki miodek z utlenienia. Mogło być gorzej, bo mógł być mokry karton. Całość przypomina dosyć wytrawną iced tea, nie mocno posłodzoną, ale z, no jest spore nasycenie, spore nasycenie, które trochę zapycha. Także jakbyście mieli y, szukać jakiegoś kraftu z y, Australii, no to Matilda Bay jest takim niezbyt ekscytującym y, browarem. Y, czy to przez właściciela, czy przez filozofię jakąś, no nie robi roboty, nie robi roboty. To jest troszkę skostniały trochę, bo wiadomo, trzydzieści lat tradycji to nie w kij dmuchał. Mm, oni też nie będą teraz fiubździu robić i sypać się chmielu łopatami, to jest jedno. Dwa, no należą do koncernu, więc e, też nie ma tam jakiejś takiej spontaniczności, że piwowar się obudzi. A to może dzisiaj byśmy zrobili single hopa na Nelsonie. E, no nie, takie decyzje tam potem... Mają jakieś piwo z Nelsonem. E, Fat Yak chyba się nazywa. Fat Yak, czyli tłusty jak.
Jest Nelson, coś jeszcze. Eee, więc raczej nudny browar. Eee, no ale i SABMiller może powiedzieć, że mamy Pale Ale w ofercie. Wasze zdrowie.